Szósty raz dzisiaj próbuję zagrać barkę na komunię, ale mi nie wychodzi. Zdecydowałem, że zapiszę się do DSO w Zielonej Górze. Mój proboszcz mówi, że nauczą mnie tam grać nawet Ave Maria. A teraz tak na poważnie. Na imię mam Paweł, od 5 lat posługuję jako organista w parafii Matki Bożej Nieustającej Pomocy w Zielonej Górze, a ten film nagrywam przy instrumencie, przy którym 13 lat temu zacząłem w sobie odkrywać pasję do muzyki kościelnej. Zdecydowałem w tym roku, że zapiszę się do diecezjalnego studium organistowskiego, między innymi po to, żeby usystematyzować wiedzę, uzupełnić jej braki, żeby oduczyć się złych nawyków w czasie gry i żeby poprawić technikę gry. Bardzo pomogły mi w podjęciu tej decyzji pozytywne opinie osób, które są w trakcie nauki i tych, które już ukończyły naukę w DSO w Zielonej Górze. Trzymajcie kciuki.